Taki oto klimatyk, to jest co paralotnią nad Nysą leci. Styk trzech granic. Haha. Może go uchwycimy drugą kamerką. Gonimy gościa.
Proszę, taka knajpka na Ichu. Przy piwku dzisiaj. I przy takiej melodii. Opala. Niby nic wielkiego, ale lepiej piwko smakuje.
Vše je teď hlavou dolů, nějak utich kokotko. Zlo je dobré, dobro zlé, jako to blues. Jediný.
Zupa czosnkowa, podana tradycyjnie, czyli na talerzyku oddzielnie. Tutaj w wersji takiej typowej. Nie jest to krem, tylko a la rosołek. Wsypuje się to wszystko razem do środka.
No, będzie na podłogę.
Na podłogę też. Tradycyjna wersja. Z takiego miejsca z Liberca mecz młodzików. Slovan Liberec kontra Praga. Jeden z naszych gra tutaj. Właśnie będzie wchodził na boisko z numerem dwanaście. O, jeden z naszych tutaj. Jeszcze rzut na jeszczet. I wracamy do czeskiej potrawy. Jeszcze raz pokażę, jak wygląda, jak wygląda utopenec. Co to jest takiego? Utopenec, czyli parówka w takiej zalewie octowej. Można powiedzieć, że to kiszona parówka, odpowiednik naszego ogórka kiszonego. Dla jednych jest to nawet dobry przysmak, dla drugich smakuje jak, jak kupa. Ja akurat to lubię. Mięsko kwaskowe z smakiem cebulki. W Polsce coś niespotykanego. Dobre, dobre.
Liberec, dwadzieścia dwa kilometry od Porajowa.